Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dwunastym odcinku Let's Play Tomb Raider dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj już będziemy praktycznie wchodzić na okręt Endurance. Jej, nie mogę się doczekać po prostu. Będzie zabawnie tam, na tym okręcie. Znaczy zabawnie, no może nie tak dosłownie, ale... No, kobieto! Ty już mnie nie wkurzaj. Okej. O nie, tam są jacyś niemilcy znowu. Okej, tak chyba trzeba było zrobić. Czekajcie. Bullshit. Okej. Tego trzeba tutaj jakoś podejść. Wow! Hop! O właśnie, tak trzeba było zrobić. Okej, hop! Hop! Wow, to jest jakiś taki potężny ten jakby gościu z tej Solarii. Wow! Wow! Naprawdę Lara, <clears throat> jak to się mówi, nabiera wulgaryzmów. Dobra, już mam cię dosyć. Chłopie. Au! Kobietę bić, to trzeba być... Op. Jej, Lara to ma gadane. Jej, teraz zginie ten bydlak jeden z wodą w kieszeni. Sukinsyn.
O, i teraz mamy nowy sprzęt, wciągarka doliny. No, od ciebie nie można wziąć tego. Surowców? Szkoda. W sumie fajnie by było. O, i teraz trzeba za pociągnięciem X-a można takie ciężkie przedmioty jakby yy, przestawiać. To jest w sumie fajna rzecz. Jej! Jesteśmy na naszym okręcie zniszczonym,
I z powrotem.
który wygląda jak wygląda. Nie ma co ukrywać. Ej, tam jest Lara z Sam? Chyba tak. Lara i Sam.
Tyle się wydarzyło.
<coughs> Wow! Tutaj ktoś jest. A! Ej, kto tam? Okej. Czekajcie, jeszcze od niego surowce sobie wziąć. Super. No, tutaj trochę spędzimy czasu mimo wszystko na tym okręcie Endurance. Tutaj mamy iść po to narzędzie Reyes. O tak. Teraz jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Jakby w po...
Jesteś tu?
No, gdzieś tutaj będzie. O, słychać Alexa. Nawet go widać już powoli. O, cześć Alex.
Alex! Co się stało? Nic ci nie jest?
Utknąłem tutaj. Nie wygląda to za dobrze.
No nie! Cholera, drzwi są zablokowane! Trzymaj się! Zaraz cię wyciągnę!
Lara.
Kurde, szyna jest zablokowana. Gdybym się jakoś dostała na górę, to może udałoby się to ruszyć.
Aha. No to jest bardzo ciekawe. Czekajcie, jakoś to trzeba wykombinować. Aha, bo to można przestawiać właśnie tak. To jest też bardzo mądre. Jak na tej się drabince, to on e, wylewa albo w prawo, a jak będziesz w te zateliny pociągał, to albo do tyłu, albo do przodu. No to jest taka półzagadka, można powiedzieć. Taka mini zagadka.
O! Aha, już wiem najpierw, co trzeba zrobić. Trzeba... Au! Wiem. Trzeba to pociągnąć, żeby... A nie, bo myślałem, że ten hak trzeba pociągnąć, żeby... O, dobra, teraz już wiem, co trzeba zrobić. Tutaj taka, taka zagadka wcale nie jest taka łatwa. Jakby się mogło wydawać. Tak, on tam będzie jęczał, ale... O, teraz chyba mi się uda. Super. Właśnie tak to trzeba było zrobić.
Przepraszam, że wciągnąłem cię w ten bałagan.
Nic się nie stało, Ale Aleksio. Lara jest superbenką i sobie da radę. Okej, teraz już połowa tego jakby misji wyciągnięcia Aleksa e, już jest za nami. Teraz będzie kolejna część.
Alex! Alex! Boże, muszę się tam dostać. Alex! Zaraz cię stamtąd wyciągnę!
Dobrze.
Dobrze. Teraz oczyścić przejście.
Ja nawet wiem, jak oczyścić je. Trzeba, e, z tego co ja pamiętam, pociągnąć to, żeby ta wciągarka tutaj co jakieś e, zahaczyła o to. O! Właśnie. No to go akurat e, auć. I teraz trzeba pociągnąć z drugiej strony, żeby ten, e, e, ten hak wyrwał to zabezpieczenie. Jej, udało się. Alex, wyciągniemy cię.
O, Alex. Masz narzędzia.
Wreszcie ci zaimponowałem.
Wyciągnijmy cię stąd.
A!
O, przepraszam, przepraszam.
A. Wygląda na to, że już nie zatańczę. <laughs>
No oczywiście wle, wredni Solari musieli się napa- napanoszyć.
Zabijesz nas!
Ja nie wyjdę stąd żywy, Lara.
No to jest bardzo, teraz będzie bardzo wzruszająca chwila.
Zabierz narzędzia. Nigdzie bez ciebie nie pójdę.
Jak często taki gość jak ja ma szansę zostać bohaterem? Nie ma stąd wyjścia! Pozostali na nas idź. Idź! Już!
O tak, drobny wątek miłosny. Ale tylko drobny.
No, niestety, pan Alex się poświęcił, żeby uratować Larę. Ach, to poświęcenie. I teraz trzeba skoczyć! Aha, wjedź na górę. Za pomocą wciągarki można tutaj epicko, teraz będzie bardzo epickie. Właśnie tak cały statek się tutaj rozwala, a my tak na wciągarce wylatujemy. To jest świetne. No mówię, tutaj jest powoli już koniec gry. No teraz jak wyjdziemy z tego mostu, to jeszcze pójdziemy w jedno miejsce i potem już będzie końcówka gry praktycznie. Jak zaniesiemy narzędzie Reyes, to jeszcze Lara się w jedno miejsce uda, bo trzeba w końcu rozwiązać tą zagadkę, dlaczego to e, tutaj nie możemy odejść z tego miejsca, dlaczego te burze nie pozwalają nam opuścić tej wyspy. To jest bardzo zastanawiające. Teraz przynajmniej jak mamy tą wciągarkę, to można szybko e, z tych miejsc, tak jak można powiedzieć, e, zjeżdżać. Znaczy wjeżdżać można było, zjeżdżać można było też szybko, ale wjeżdżać można bardzo szybko w różne miejsca. Za to po prostu tej wciągarki, nie? Mhm.
Stare dzienniki.
Miesiące pracy przy wykopaliskach.
A dobra, to też sobie przeczytajcie. Czekajcie, jedną rzecz oczywiście muszę, po prostu muszę po prostu teraz. Dobra, nagrywa się. <clears throat> Więc my teraz, y,
Antyczne ruiny w starej bazie. Kontrola burz. Potrzebuję odpowiedzi.
no, trzeba odpowiedzi. Potrzebuję odpowiedzi. Y, o, tutaj jest, jest, wylądowaliśmy w miejscu, gdzie byliśmy już zresztą, tylko jest noc, jak widać, więc trochę czasu, jak widać, minęło. Na szczęście tutaj nikogo nie ma już i mamy spokój. Więc teraz możemy iść już z powrotem, żeby dać Reyes narzędzia. W sumie ja lubię w Tomb Raiderze poziomy nocą. Są takie klimatyczne bardzo.
Super. O, tutaj już mamy kolejnego miejsca na zacze-, zaczepienie. No trochę inną drogą mimo wszystko wrócimy. Tutaj do-, doszliśmy inną drogą. No. Kobieto! No. Musisz dziesięć razy, żeby zaczepić się o linę. A teraz trochę inną drogą wrócimy do domu. Ale w sumie fajną. No. No chyba musiałem tutaj. Więc nie wiem, po co to wejście było, ale okej. Okej. Wracamy. Cichutko jak myszki. Okej. Tutaj mamy kolejne miejsce, gdzie wtedy nie mówiłem wam, że nie możemy się dostać, bo właśnie potrzebowaliśmy tej wciągarki, żeby wywa-, wyważyć takie miejsce. Tą siłą. Wow. Ja już jest się z-, tam widać nasze ognisko nawet. <gasps> Jezu!
Za dziesięć minut. To jest pierdolona pułapka. Czyli idealna kryjówka dla zbiegłych więźniów. Jeżeli się tam schowali, to pewnie już nie żyją. Chodźcie tutaj!
Tylko nikt ci nie pomoże, bo jesteś sam. Więc to, to jest trochę dziwne, że on, e, jak jest sam, e, to mówi, że mają, e, mają mu pomóc inni, bo a jak już innych wokół nie ma, więc to jest trochę dziwne, powinno być, o kurde, jestem sam na przykład, albo w coś w tym guście. O, tutaj mam najmniej. To weźmiemy sobie wyszuka-, wyszukiwanie naboi. Dzięki najgładniejszemu przeszukiwaniu ciała wrogów uzyskasz dodatkową amunicję. Tak, to też się przyda. No i teraz coś z surowców. O, tutaj też mamy pleciona cięciwa. Pleciona cięciwa zwiększa obrażenia zadawane przez strzały. A to też się przyda. Super. Jupi! O, Lara się tutaj spuszcza. Jej! Teraz epicki skok i zjeżdżamy prosto tam do naszych przyjaciół.
W pobliżu? A? Nie wiem, gdzie jest. Może kiedyś poszukamy.
Laro!
Usłyszeliśmy wybuch i myśleliśmy...
Alex?
Został na statku. Chyba każdy, kto z tobą przebywa, ma małe szanse przetrwania.
Reyes!
To trzymaj się z daleka ode mnie.
Zjedzmy coś, dobrze? Te sukinsyny się gdzieś zaszyły, ale to nie znaczy, że dały nam spokój. Jeżeli mam tutaj zginąć, to nie z pustym brzuchem. Najedzony, ocalony.
Wreszcie trochę pozytywnego myślenia. Jak tylko Reyes skończy swoją robotę, w mgnieniu oka wrócimy na łono cywilizacji. A jaką wspaniałą historię opowiemy.
Historię? Nie chcę więcej słyszeć imienia Himiko.
Możemy wyruszyć z odpływem. Nie, nie możemy. Nie zaczynaj z tymi pierdołami!
Nie tylko Lara uważa, że jesteśmy tu uwięzieni. Matias może i jest szalony, ale tego był pewien. Widziałam to w jego oczach.
On uważa, że wskrzeszenie Himiko jest kluczem do ucieczki z wyspy.
Boże, to brzmi jak szaleństwo, ale cała ta wyspa taka jest.
Te burze nie są normalne. Musimy to zrozumieć.
Ona ma rację. Gdy sztorm uderzył w Endurance, poczułem to. Coś mrocznego, coś żywego. To przeklęte miejsce.
Dokąd idziesz?
Pod bazą na klifach są ruiny.
O właśnie, teraz idziemy do, do ruin na klifach.
Znalazł kilka statków i wierzyli, że zapanują nad burzami. Muszę
To już będzie naprawdę ostatnia chyba lokacja.
Odpływamy, kiedy będziemy gotowi.
Już końcowa mniej więcej.
Bez względu na to, czy wrócisz.
Bez ciebie nie odpłynę.
Okej. Teraz się właśnie mamy udać do, w kierunku bazy badawczej. Okej. O, tutaj czekajcie, musimy w to pociągnąć. Wow! Spokojnie.
Okej. Więc no powoli będziemy się właśnie wspinać. Jeszcze czekajcie, tutaj coś było fajnego. Wejdź do bazy badawczej. Dobrze, spokojnie, zaraz. O! Mamy. Jej, dwa z piętnaście dopiero. Wow! O! No jest tam u góry. Ale spoko, z-, z-, dojdziemy do niej w końcu. Jeszcze może nawet w tym odcinku. Okej. Nie! <laughs> No, no to by było nienormalne po prostu, jakbym ja nie zginął gdzieś, nie? Mam nadzieję, że teraz nie zginę. To by był wstyd? Okej. Okej, chyba tam powinienem iść. Okej. Szybciej. O! Dobra. Teraz się mało mówię, bo się skupiam. No, za pięć minut sobie skończymy odcinek. Ok-, o! Okej. Trzeba teraz się trochę pobawić w przesuwanie sobie platform. O! Wow! Jezu! Stresujące jest. A, akurat tu. Super. Superowo.
Okej, no tutaj jest naprawdę, ta część jest bardzo wspinaczkowa. Chyba najbardziej w sumie w grze, gdzie najwięcej się tak wspinamy właśnie po jakichś rurach, drabinkach. W sumie ja lubię takie miejsca, ale w ogóle lubię w Tomb Raiderze wspinaczki. Tego chyba jeszcze nie mówiłem. Albo mówiłem. No, już miałem nadzieję, że Lara... Znaczy nie miałem nadziei już. Myślałem, że Lara spadnie.
Kurwa robi? W tym grobowcu jest pieprzony Oni. Uspokój się.
Oni?
Dostaliśmy rozkazy. Nikt nie może wejść ani wyjść. Zabiją każdego, kto się tam pojawi. Co do diabła! Wsparcia!
Wow! Prawie mnie zabili. Ale na szczęście się udało. To się nazywa wytrzymałość panny Croft. Okej. Dobra. Nie, nie, nie. Jezu, to jest taki hałas, że oni by powinni się zbiec z całej okolicy, ci Solari. A jak najwyraźniej, może najwyraźniej są głusi i nie słyszą. O, o, o właśnie, teraz będzie kultowy. Wow! Okej. No, za dwie minuty sobie skończymy odcinek. No, myślę, że w, już w następnym odcinku sobie skończymy grę. Tak przynajmniej z moich obliczeń wynika. Że tak jeszcze, no... Jeszcze tak, tak, no trzydzieści minut, może więcej trochę. czterdzieści minut jeszcze ta gra będzie trwała około. No ale nie, już jesteśmy naprawdę już praktycznie przy końcówce. Jeszcze chciałem wam pokazać jeden łuk, bo jeszcze po łuku bloczkowym jest jeszcze jeden łuk, który już jest praktycznie najlepszy i najsilniejszy. Nazywa się łuk sportowy. No już jak z niego się wystrzeli, to już praktycznie nie ma szans, żeby ktoś przeżył. Jak prosto nawet w tułów trafisz. Okej. Odkryj strzeżony grobowiec. Nie! Jesteśmy w jakichś katakumbach. Whatever. Tam był strzeżony chyba starożytny raczej grobowiec. Okej. Zaraz będzie taki y, spokojniejszy moment, to sobie... Taki wypoczynkowy, to sobie zaraz skończę. No. Kobieto! Nie wkurzaj mnie.
Aha, tu jest. Ślepota. Aha.
Spójrzcie na te wszystkie ciała! Cicho bądź. Oni tu są. I chcesz, żeby nas zauważyli? Zamknij się i miej oczy otwarte.
Najpierw sobie wykończę tych matołów, żebym mógł e, sobie e, zakończyć odcinek. Okej. Wykończyłem. O, jeszcze mam tutaj dziennik. Dobra, to tam sobie też przeczytajcie. <laughs> Dobra, więc sobie skończymy tutaj odcinek. Zobaczymy jeszcze, co mogę sobie ewentualnie kupić.
Jeśli mam się dostać do komnaty rytualnej w klasztorze, musimy naprawić ten kuter. Nie wiem, jak przekonać pozostałych, żeby kierować się w głąb wyspy, a nie uciec z niej, ale muszę znaleźć jakiś sposób. Najtrudniej będzie z Reyes.
Nie.
Chcę wrócić do
No. Okej, dobra. E, więc to by było wszystko w tym odcinku. E, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. E, no i do zobaczenia już praktycznie chyba w ostatnim, a jak już to w przedostatnim odcinku z Tomb Raider dwa tysiące trzynaście. Cześć!